Światowe Dni Młodzieży i wizyta papieża w Polsce to ogromne przedsięwzięcie dla organizatorów, ale też ogromne wyzwanie dla mediów. Zgodnie z przewidywaniami, takie szacowane, tych dziennikarzy prawdopodobnie będzie około sześciu tysięcy.
Będziemy odpowiadać za kwestię akredytacji, jak już pani prezes zaznaczyła, także przekazywania państwu oficjalnych tekstów, przemówień, uzupełnień tych tekstów i tak dalej, i tak dalej, to co jest niezbędne wam do pracy. Proces akredytacji chcemy uruchomić, to jest ważna informacja, już w lutym przyszłego roku, tak aby był na to odpowiedni czas, no bo tu chodzi o zgłoszenia akredytacyjne dosłownie z całego świata, więc ze wszystkimi głównymi, a także katolickimi, religijnymi mediami na całym świecie chcemy nawiązać kontakt. Akredytację będziecie mogli Państwo, jak i wszyscy chętni, zgłaszać za pomocą specjalnej platformy internetowej, którą wraz z P A P-em wcześniej utworzymy. Będzie to bardzo nowoczesne narzędzie pracy, które w czasie już samej wizyty i Światowych Dni Młodzieży będzie pełnić rolę, jak to mówimy, takiego drugiego wirtualnego centrum prasowego. Za pomocą tej platformy będziecie Państwo mieli i transmisję, i otrzymywać wszystkie teksty. Oczywiście będzie to platforma dedykowana wyłącznie akredytowanym dziennikarzom. Jeżeli chodzi o same akredytacje, to będzie obowiązywać jedna karta akredytacyjna, zarówno co do tych miejsc, które ma odwiedzić Ojciec Święty poza Krakowem, czyli cała wizyta, w tym Światowe Dni Młodzieży. Karta akredytacyjna, tak jak dotąd, uprawnia do korzystania z centrów prasowych i wszystkich materiałów i informacji, jakie temu towarzyszą. Natomiast na wszystkie miejsca celebry czy innych uroczystości będzie obowiązywać dodatkowa przepustka, czy w bardziej ścisłym ograniczeniu będą też przepustki pulowe.